Nie starałem się przy montażu, film powstał, aby przekazać wam informacje i sprawdzić zasięgi na tym kanale.
Yy, dzień dobry. Siema, siema widzowie, z tej strony Rikuś i generalnie prawdopodobnie wracamy, wracamy na kanał. No i słuchajcie, no troszkę mnie nie było, no naprawdę dość spory czas, ale, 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 ale mam nadzieję, że uda nam się to naprawić i wy mi w tym pomożecie, ponieważ mamy wioskę, chłopaki i panowie. Chłopaki i panowie? Chłopcy i dziewczęta, tak to miało być. Chłop, chłop co gada, tam mamy chłopa, tu mamy siano. Siano, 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 hajs. Osioł. Znalazłem brata, patrz ta. Siemano, osiołku. Nie no, żartuję. Słuchajcie, trochę mnie nie było, nie ukrywam, że to nieprawda, bo to prawda. Ale, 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 słuchajcie. Zobaczymy, czy na tym kanale będę... Zobaczymy, czy na tym kanale będę tu tworzył swoją y, twórczość minecraftową, czy po prostu... Czy po prostu, po prostu założymy nowy kanał i tam będziemy działać od początku, wybudujemy swoją, można powiedzieć, familię, swoją, wybuduję swoje grono widzów, którzy będą mnie chętnie oglądali, ale, ale, ale też musicie mi napisać w komentarzach, co będziemy robić na tym kanale, bo oprócz Minecrafta to tu na tym kanale nie będzie nic, tylko będzie Minecraft i ogólnie widzowie, to tak, słuchajcie mnie teraz uważnie, bo jeśli tu będzie dwadzieścia łapek w górę, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dobra, słuchajcie, trzydzieści łapek w górę, to zostawiam, zostaję na tym kanale i tworzymy dalej na tym kanale content minecraftowy. No i piszcie w komentarzach, co byście chcieli na tym kanale z Minecrafta dokładnie. Bardziej mi chodziło, żeby wrócić do starych czasów, czyli Trollcaster World, Minecraft na modach, Sa y, Sit Alone, Sit Sam, coś tak, takie klimaty. Może z jakimiś youtuberami, zobaczymy, zobaczymy co i jak, ale też chcę nagrywać odcinki family friendly, bo ponieważ no jednak tego Minecrafta ogląda też dzieci. Tego Minecrafta też oglądają dzieci i nie chcę, żeby uczyli się wulgaryzmów. Coś tam mamy. Wulgaryzmów, bo serio, to jest niedobre. Nie uczcie się wulgaryzmów. Ja niestety tego Aż nadużywam i chcę się zmienić, chcę być lepszym człowiekiem. Ale, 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 <laughs> słuchajcie, możecie po, yy, pomyśleć, chłop, co nagrał raz odcinek, że powraca i nie powrócił, że teraz będzie tak samo. Otóż nie tym razem, tylko potrzebuję pomysłu na serię i lecymy dur. Tam mamy yy, latarnię morską. Nie, nie, co, nie wiem co to jest. Posłuchajcie, ja już długi czas nie, nie śledzę Minecrafta. Ja stanąłem na wersji jeden dziewięć, może jeden trzynaście. No jeden trzynaście to był taki max i dalej, dalej nie śledzę tego, co się dzieje. Nie, nie wiem co tu ten, z czym to się je, bo serio wiem, że jakieś różne rzeczy do, doszły i odeszły, znaczy od, odesz, odejść nie odeszły, ale coś na pewno się zmieniło, bo jednak, yy, bo jednak update'y, wiem, że chyba są kozy śnieżne, z tego co mi wiadomo, jakieś tam sypki śnieg, no naprawdę jest tego multum, ale mnie bardziej, bardziej interesuje seria na modach, bo lubię, mar- lubię bardzo mody i tak szczerze wam powiem, że też chcę się, yy, też chcę, też chcę mieć intera- interakcję z widzami, żeby yy, w ankietach, yy, żeby w ankietach po prostu było to, co wam się podoba, po prostu będziecie wybierać takie i takie tam. I nie ukrywam, moją inspiracją, uwaga, moją inspiracją jest Pan Mięta, bo naprawdę chłopak to, co robi, jest naprawdę coś niesamowitego. No go się chce aż oglądać i to nie jest taki typowy youtuber minecraftowy, że wejdziesz na odcinek, obejrzysz, bo musisz, bo yy, po prostu nie, że ty musisz. Wchodzisz do niego na kanał i ty, ty po prostu chcesz oglądać, bo naprawdę on ma taką ciepłą barwę głosu, tak wszystko fajnie prowadzi, że naprawdę bym mógł Mięta oglądać godzinami, już mu nawet to na Discordzie pisałem, że jest mega takim małym, no to już małym, no już ma trzy tysiące subów, gratulacje, ale jest naprawdę takim kimś, taką osobą, że naprawdę robi to, co ja kiedyś chciałem robić, czyli w, powrócić na przykład do tych y, miniaturek y, oldschoolowych, te, na przykład jak coś podobnego jak ma Drollcaster World, Sid Sam na przykład, coś takiego i on naprawdę to wraca i naprawdę mega mi się to podoba, bo naprawdę jak y, oglądam Miętę, no to przypominają mi się czasy Drollcastera, gdzie był Sid, był Król Julian, był Szymek, był Yoda, był y, Abra, Batman, Twist, no i tam różni youtuberzy i naprawdę jak oglądam Miętę, no to aż, aż bym mógł jego odcinki oglądać na okrągło, bo naprawdę mega seria, mega, mega serię robi, a seria Miętowa Dolina, no to jest normalnie kosmos, na którą czekałem i właśnie dzisiaj jest, znaczy dzisiaj jak to nagrywam, wypuścił odcinek, więc jeśli chcecie obejrzeć jego odcinek, którego bardzo, bardzo polecam, no to link w opisie, tu macie jeszcze miniaturkę, no i co? Wpadnijcie do chłopaka, zostawcie mu łapkę w górę i subskrypcję, bo naprawdę chłop co robi, no to serio, on powinien mieć tam już trzycyfrową liczbę, ale na końcu tysiąc, nie? Naprawdę chłopak, naprawdę, naprawdę mega robotę i nie, nie to jest, nie jest to, że teraz chcę mu się podlizać czy coś, po prostu mówię to, co leży mi na serduchu, bo naprawdę chłopak wkłada to w dużo serca i pracy i to widać, naprawdę widać to, bo jednak no miniaturki, montaż, yy, grafika kanału, oj, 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 montaż, grafika kanału, to wszystko oddaje. No i co? Ja się już będę z wami żegnał. No i w sumie to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli na kanale, co byście z chęcią oglądali. No i ja z mojej strony to tyle. Zapraszam na kanał Mięty, link w opisie. Siemanu!